W świecie jujutsu zwykli ludzie, nie widzący klątw, czy również nie zdający sobie sprawy z tego, jakim są one tak naprawdę ogromnym zagrożeniem, niekiedy przypisywali czarownikom odpowiedzialność za nieszczęścia wokół nich, z racji ich powiązania ze światem istot nadprzyrodzonych, czyli samymi klątwami. I ten strach oraz nienawiść zrodzona z niewiedzy posuwała ich do czynów iście irracjonalnych. To między innymi było przyczyną, dla której młody Geto postanowił, że tak to ujmę, opuścić branżę. Widząc w pewnej wiosce koszmar później mocno związanych z nim dwójki dziewcząt, Mimiko oraz Nanako. Ale o tym szerzej mówię w filmiku poświęconym w całości Suguru. Co skłaniało postacie z tej serii do podejmowania się tak niewdzięcznej i niebezpiecznej pracy? Dość logicznie można by krótko odpowiedzieć, że to za sprawą dysponowania przeróżnymi, często silnymi technikami czy narodzinami w jednym z cenionych klanów. Naturalnym było to, że za młodu dołączali oni do szkół jujutsu, by doskonalić swoje umiejętności. No ale oczywiście nie zawsze było to takie proste i jednowymiarowe i tak naprawdę ile czarowników, tyle motywacji. Przyjrzyjmy się przynajmniej części z nich. Zacznijmy od Itadoriego. On znalazł się w liceum jujutsu po części z przypadku, w konsekwencji połknięcia palca Sukuny i jakby nie patrzeć, nie miał wyjścia, bo jakim wyjściem z sytuacji byłaby śmierć. Został postawiony przed ultimatum. Albo będzie współpracował, albo czeka go egzekucja. Ale tak poza tym zawsze miał w głowie swojego dziadka i jego ostatnie słowa, w których polecił mu pomagać innym. W byciu czarownikiem widział szansę na realizację tej prośby. Póki jesteśmy przy naszym teoretycznie głównym bohaterze, pomówmy sobie o Nobarze, która to wyjechała z rodzinnej miejscowości, w której nie czuła się zbyt dobrze, do samej stolicy w poszukiwaniu lepszego życia, jakichś perspektyw. Nauka na zostanie czarownikiem była najpewniej jedną z niewielu opcji, jakie miała i okazją, by wyrwać się z lin dotychczasowego życia. Przypadek Maki jest ciekawy, ale jednocześnie na tyle prosty, że wręcz banalny i po trochu cyniczny, bo z racji tego, że urodziła się ona bez przeklętej energii, rodzina zwyczajnie nią pogardzała. Pięcie się w hierarchii, stawanie się czarownikiem coraz to wyższej rangi traktowała jako taki pstryczek w nos, albo nawet policzek wymierzony wobec klanu, który się od niej odwrócił. Dla chwały i rozrywki. Tak sklasyfikowałabym motywację Gojo. Z racji, że urodził się on z szóstką oczu i nieskończonością, można było zakładać, że czeka go świetlana przyszłość. Wróć, to było pewne. Jak się później okazało, nie pamiętano nawet, kiedy ostatnio na świat przyszedł czarownik o takiej sile. Gojo lubił być podziwiany, a same walki z klątwami niejednokrotnie przynosiły mu po prostu niekrytą frajdę, co widzimy na przestrzeni serii. Mei Mei. No, nie każdy ma jakieś górnolotne i szlachetne powody. Dla niektórych jest to jedynie kasa i nie ma co tego upiększać. Na swoją pensję czarownicy narzekać nie muszą, szczególnie ci wysoko postawieni.
Nanami Kento mimo szkolenia na czarownika, po ich ukończeniu przez jakiś czas pracował w biurze, ale rzucił to w cholerę i powrócił do równie niezadowalającej go roboty. Ponoć do tego bardziej się nadawał. Może było to coś w rodzaju powinności, która to wewnętrznie nakazywała mu chronić wszystkich tych, których mógł, których był w stanie, skoro dysponował już zarówno siłą, jak i doświadczeniem potrzebnym w tym fachu. Nienawidził tego systemu. Tego, że już dzieciaki były wysyłane na misje znacznie przekraczające ich możliwości, z których często nie wracali żywi. To było największą tragedią. Skazanie na oglądanie śmierci swoich towarzyszy. Być może to właśnie te obrazy nie pozwalały mu odejść.